W Lublinie już po raz piąty odbył się Samorządowy Kongres Trójmorza. Inicjatywa Trójmorza, łącząca państwa europejskie od Morza Bałtyckiego po Morze Adriatyckie i Czarne, umacnia więzi między regionami na osi północ-południe wzdłuż wschodniej granicy Unii Europejskiej. Inicjatywa Trójmorska zapoczątkowana przez prezydenta R P Andrzeja Dudę i prezydent Chorwacji Kolindę Grabar-Kitarović była inspiracją dla województwa lubelskiego do utworzenia samorządowego komponentu współpracy. Każda edycja co roku pokazuje, że współpraca między regionami Trójmorza jest kluczem do budowania spójnej, innowacyjnej i bezpiecznej Europy Środkowo-Wschodniej. Pierwszy dzień wydarzenia otworzył prezydent R P Andrzej Duda, który również w tym roku objął kongres patronatem honorowym.
Dziesięć lat temu czułem, że ten wspólny projekt trzeba rozwijać. Projekt, który będzie wspierał nasz region, będzie budował naszą siłę w ramach istniejących strategicznych sojuszy wspólnoty europejskiej i euroatlantyckiej. Widząc ten ogromny potencjał, jaki drzemie w centrum i na wschodzie Europy, wiedzieliśmy, że nasza siła będzie pochodziła z dynamicznego rozwoju gospodarczego. Ale tym, co trzeba było przełamywać wtedy, były bariery na ówczesnym starym kontynencie. Tak oto dziesięć lat temu w istocie postanowiliśmy przyspieszyć w tym, aby kończyć ten trwały, skostniały podział Europy na Europę Wschodnią i Europę Zachodnią. Ten podział, który przebiegał po linii żelaznej kurtyny przede wszystkim, który dzielił tak naprawdę Europę na te kraje mniej rozwinięte i te kraje bardziej rozwinięte. Według najnowszych danych to właśnie nasz region, szeroko pojęty region Trójmorza, jest jednym z najszybciej rozwijających się regionów nie tylko w Europie, na świecie, z prognozowanym wzrostem P K B trzydzieści pięć procent do dwa tysiące trzydziestego roku.
Panie prezydencie, zainspirował nas pan do budowania w ramach inicjatywy Trójmorza komponentu samorządowego. Udało nam się stworzyć silne więzi z regionami na osi północ-południe, wzdłuż całej wschodniej granicy Unii Europejskiej, wzmacniając nasze bezpieczeństwo, włączając to także partnerów z drugiej strony granicy Unii Europejskiej, z Ukrainy i Mołdawii. Myśl prezydenta Lecha Kaczyńskiego, myśl marszałka Józefa Piłsudskiego, myśl Jagiellonów jest zawsze wiecznie żywa. Bo tak jak mówią w Anglii w koronie brytyjskiej, nie ma wiecznych przyjaźni, nie ma wiecznych wrogów, ale jest wieczny interes strategiczny Królestwa Wielkiej Brytanii. I o tym niektórzy zapominają, a my musimy o tym ciągle pamiętać. Razem możemy więcej, razem jako te kraje, które nie są alternatywą dla Unii Europejskiej, ale są wspomożeniem Unii Europejskiej, są Są tym, czym dla nas jest wolność. Wolność w ramach naszych suwerennych narodów.
W trakcie pierwszego panelu kongresu podsumowano dziesięciolecie inicjatywy Trójmorza oraz przyjrzano się jej przyszłości. Złożono też podpisy poparcia pod deklaracją o partnerstwie i współpracy członków sieci regionów Trójmorza na rzecz wsparcia i przygotowania budowy międzynarodowego korytarza transportowego Via Carpatia. Do sieci regionów Trójmorza przystąpił kolejny region stowarzyszony z Mołdawii. Nowością było utworzenie sieci w dziedzinie turystyki. Podczas forum gospodarczego odbyła się sesja Kobiece Lubelskie oraz debata dotycząca możliwości dla małych i średnich przedsiębiorstw w kontekście wystawy światowej Expo dwa tysiące dwadzieścia pięć w Osace. Tematami wiodącymi kongresu pozostają główne projekty inwestycyjne w obszarach transportu, energetyki i cyfryzacji oraz aktualne wyzwania polityki międzynarodowej związane z wpływem sztucznej inteligencji na różne obszary życia społecznego. Pierwszy dzień obrad zakończył się Galą Regionów Trójmorza w Filharmonii Lubelskiej. Rada Programowa Kongresu zdecydowała o przyznaniu nagród Międzynarodowy Sukces w obszarze inicjatywy Trójmorza dla firmy Erkado Spółka z o o i portu lotniczego Lublin S A. W kategorii Osoba, która przyczyniła się do rozwoju inicjatywy Trójmorza dostrzeżono Margaritę Ganewę, ambasador Republiki Bułgarii w Polsce. Uczestnicy gali wysłuchali koncertu muzyki filmowej z udziałem artystów Opery Lubelskiej i muzyków Filharmonii Lubelskiej. Gwiazdą wieczoru była Halina Młynkowa. W uroczystym otwarciu drugiego dnia Forum Gospodarczego uczestniczył poseł na Sejm R P, były premier Mateusz Morawiecki.
To wielkie dzieło, żeby ten namysł nad Trójmorzem w kontekście samorządowym cały czas postępował.
Wydarzeniem towarzyszącym Samorządowemu Kongresowi Trójmorza jest Wschodni Kongres Młodych Liderów, który włącza młodych ludzi do uczestnictwa w dyskusji na temat przyszłości Polski, Europy i świata. Rozmowy drugiego dnia kongresu dotyczyły kwestii bezpieczeństwa, stabilności i rozwoju regionów w kontekście wyzwań oraz zagrożeń transformacji energetycznej i paliwowej. Nie zabrakło debaty o przyszłości Ukrainy, pomocy w jej odbudowie i przygotowaniach do członkostwa w Unii Europejskiej. Dyskutowano o transporcie multimodalnym w Europie Środkowej, czyli lotnisku cargo, kolei oraz trasie Via Carpatia. W programie tegorocznego kongresu znalazły się dwa panele dotyczące kultury, w tym o współpracy skansenów na szlaku Via Carpatia. Gminy z województwa lubelskiego podpisały porozumienie o współpracy z obwodem chmielnickim. W piątym Samorządowym Kongresie Trójmorza uczestniczyło tysiąc pięćset osób z dwudziestu dziewięciu krajów, przedstawicieli regionów oraz ekspertów, sześciu ambasadorów, a także przedsiębiorcy, przedstawiciele instytucji otoczenia biznesu, środowisk naukowych, kultury i organizacji pozarządowych, pracujących na rzecz edukacji młodych liderów.